Niczego nie brakuje? Jest wszystko. Przepraszamy za kłopot. Do widzenia. Z braku dowodów pozostanie pan na wolności. Przecież się przyznałem. Skąd mamy wiedzieć, że mówi pan prawdę? Wezwę pana na kolejne przesłuchanie. Proszę nie opuszczać miasta. Proszę pójść do domu. Skontaktujemy się z panem. Dobrze, pójdę już. Miłego dnia. Możesz odejść. Wyszedł sí, tak, oczywiście! Tak szybko wróciłeś? Wypuścili mnie, ale nie mogę wyjeżdżać z miasta. Czy to ważne? Powiedziałaś policji, że to nie ja zabiłem Vivianę? Nie. Więc nie rozumiem. Gdzie Blanka? Gdzie ona jest? Uciekła. Znów doszła do głosu ta druga, ta zła. Zostawiła się samą? Przyszedł ojciec Anselmo i musiałam z nim porozmawiać. Kiedy zajrzałam do niej i już jej nie było, w szafie panował nieład. Zabrała swoje rzeczy. Znowu zamieniła się w Dokąd idziesz? Nie mogę tracić czasu. Poszukam jej. Kto tam? Otwórz proszę. Blanko. Dlaczego odeszłaś się? Skoro prosiłem, żebyś została. Nie wiem, to ona zmusiła mnie do ucieczki. Nagle znalazłam się w tym mieszkaniu. Wykąpałam się, przebrałam i pozbierałam myśli. Zastanawiam się tylko, skąd to szkło na podłodze. To pewnie dzieło i na pewno zrobiła to po moim wyjściu, kiedy powiedziałem, że więcej się nie zobaczymy. Nie rozumiem, jak pan może mówić o moim drugim wcieleniu, jak o całkiem kimś innym. Bo to nie ty, chociaż jesteście jedną osobą. Te sztylety to jednym z nich. Doktorze? Co zaszło między panem a Ivet? Umieram ze wstydu. Nie myśl o tym. Nie mogę. Spotykał się pan tu z nią. Co zaszło między wami? To bezwstydna kobieta. Zrobi wszystko, by uwieść mężczyznę. Nie doszło do tego, o czym myślisz. Dziś opowiem ci pouczającą bajkę. Zwłaszcza dla leniuszków. Opowiedz. To bajka o zającu i żółwiu. Pewnego dnia żółw zaproponował wyścig. Zarozumiały zając wyśmiał żółwia, chwaląc się, że jest najszybszy na świecie. Wyznaczyli trasę i wystartowali. Zając ziewał z nudów, kiedy żółw powoli rozpoczynał bieg. Wszelak powiedział, biegnij i tak cię zaraz dogonię. Na razie utnę sobie drzemkę i położył się na grządce z marchewkami, których najadł się do syta. Ponieważ był najedzony, a słońce przygrzewało, zapadł w głęboki sen. Kiedy się ocknął, Żółw był już blisko mety. Zając puścił się w rozpaczliwy pościg. Biegł z wywieszonym językiem, myśląc, jeszcze trochę, a zwycięstwo będzie moje. Niestety w chwili, kiedy sadził ostatnie susy, Żółw przekroczył linię mety. Na widok zmęczonego zająca żółw rzekł Widzisz? Nie ten wygrywa, kto szybko biega To bardzo mądre słowa Prawda, kochanie? Tak. Zając przegrał, bo był leniwy i zrozumiały Pora spać Dobrze Ja jestem zającem, a ty żółwiem Zgoda?